Hej, dziś pokażę Wam, jak wygląda terapeutyczny zabieg dyniowy DermaQuest. Pierwszym etapem w każdym zabiegu jest dwuetapowe oczyszczanie skóry. Kolejnym etapem jest maska dyniowa, która usuwa martwy naskórek, rozjaśnia i wygładza skórę. Dla lepszego oczyszczenia wykonujemy peeling kawitacyjny. Następnie nakładamy maskę DermaClear, która łagodzi, koi i przywraca równowagę skórze. Za pomocą sonoforezy wprowadzamy serum nawilżające. Na koniec zabiegu nakładamy krem, który rozjaśnia i działa antyoksydacyjnie.